W tym rozdziale zajmiemy się budową dwóch drobnych obiektów, mianowicie gwiazdy, która związana jest z logo pojazdu, oraz wybudujemy śrubę, którą wprowadzimy w otwory. Zaczniemy może od pierwszego elementu i przejdźmy do widoku z boku i wprowadźmy obiekt prymitywny polygon mesh cylinder. Obróćmy o 90 stopni, czyli korzystamy z Shift. Na tym etapie skopiuję ten obiekt i wykorzystam go później do budowy śruby. Dobrze, aczkolwiek skopiuję za pomocą skrótu Ctrl-Alt-D, czyli bez przekształceń. Ok, przejdźmy do pierwotnego obiektu, wprowadźmy wartość 6, 1 dla UV i bazy. Dobrze, następnie widok użytkownika. Ja skorzystam ze skrótu Y, zaznaczę tylne poligony, usunę oraz boczne też usunę. Tak więc pozostaje tylko przód. I tak skorzystajmy teraz z narzędzia Knife Tool i przeprowadzamy cięcie, mając na uwadze, iż to cięcie będzie odpowiedzialne za połówkę ramienia gwiazdy. Tak więc ja skorzystam z czegoś takiego. Dobrze, i Ctrl Z jeszcze raz. Ok, to powinno wystarczyć. Skorzystam ze skrótu U, zaznaczę wszystkie te poligony łącznie z tym i usunę. Dobrze, wskazujemy obiekt, korzystamy z Ctrl-Alt-D, przesunięcie, przesuwamy w taki sposób i wprowadzamy wartość dla skalowania -1 w odniesieniu do osi Z. Tym samym odwracamy obiekt, przysuwamy go z powrotem, zaznaczamy obydwa, merge, ukrywamy i wprowadzamy wartość 0,04 i delete. Super, freeze. Następnie wskazujemy obiekt, sprawdzamy, gdzie jest centrum. Tak więc centrum znajduje się tam, gdzie powinno, gdyż wokół właśnie tego elementu będziemy obracać to ramię. Aczkolwiek jeśli to centrum się tutaj nie znajduje, to zawsze możemy skorzystać z zaznaczenia tego werteksa i skorzystać z polecenia przesunięcia centrum do werteksa. Dobrze? A ja wykorzystam teraz kopiowanie wielokrotne i wprowadzę wartość 2, czyli dwie kolejne kopie mają obrócić się o 120 stopni na osi X. I zatwierdzam. Dobrze. Zaznaczam i łączę wszystkie trzy elementy i delete. I proponuję teraz skorzystać z Ctrl-Alt-D i przesunąć moją kopię, to znaczy naszą kopię w lewo. Zaznaczmy, powiedzmy, oryginał, Enter, wprowadźmy nazwę i to będzie obiekt, który ewentualnie będę później wykorzystać, czyli powiedzmy gwiazda, basic backup, Enter, Enter, skrót H i ukrywamy obiekt. Następnie zaznaczamy i przesuwamy w okolicy koła. Dobrze. Staramy się mniej więcej na środku umieścić ten obiekt, skalowanie na płaszczyźnie YZ i skalujemy. I staramy się obiekt dopasować.
Dobrze, skalowanie. Coś w tym stylu. Skorzystajmy ze spacji i przejdźmy może do tego krążka. Zaznaczmy punkty wewnętrzne i widzę, że w tym przypadku te punkty są trochę za bardzo oddalone od siebie. Skrót X, centrum geometrii i trochę je przybliżę do siebie. Mniej więcej w ten sposób, tak aby ukryć się pod gwiazdą. Ok, przejdźmy do widoku użytkownika, zaznaczamy tą gwiazdę, przesuwamy na zewnątrz, mniej więcej w ten sposób. Ja teraz skorzystałem ze skrótu F i wprowadzamy mniej więcej tak. Przechodzimy do edycji punkty i wyprowadzamy ten punkt w taki sposób. Dobrze, tak więc w przypadku logo w odniesieniu do felgi ono jest tylko w nieznaczny sposób zaznaczone. Dobrze? I oczywiście możemy skorzystać w przypadku ekstremalnych zbliżeń z odpowiednich pętli wyostrzających, które możemy wprowadzać w różnych miejscach w odniesieniu do tej formy. Możemy również skopiować, czy też nadać większej głębi temu obiektowi i dzięki temu po wygładzeniu uzyskamy troszeczkę lepszy detal, aczkolwiek w przypadku renderów z większej odległości taka forma wystarczy. Dobrze, tak więc przejdźmy do budowy śruby. I tak, w tej sytuacji skorzystam może ze skrótu Y, zaznaczę tylne poligony i usunę. Następnie zaznaczę te punkty i przesunę. Powiedzmy do tego miejsca skorzystam z zamkniętego nawiasu kwadratowego i wprowadzę dodatkową pętlę tutaj. Następnie zaznaczamy wszystkie te poligony, które otaczają obiekt w ten sposób. I korzystamy z Ctrl D, skrót X i skalujemy na płaszczyźnie YZ. Coś w tym stylu. Dobrze. Przejdźmy teraz do rzutu z boku. Skorzystajmy ze skrótu T, zaznaczmy punkty, skalowanie na tej samej płaszczyźnie w taki sposób. Super. I proponuję teraz zaznaczyć te poligony, Ctrl D i wsuwamy je do środka. Tyle wystarczy. Następnie skorzystajmy ze skrótu I i możemy zaznaczyć teraz te krawędzie i usuwamy. Tak więc dysponujemy dalej czworobokami. Ok, skrót T, zaznacz te punkty, przesunę w prawo.
I tyle chyba wystarczy. Przejdźmy teraz do edycji krawędzi. Zaznaczamy wszystkie i korzystamy z prawego przycisku myszy i wybieramy Bevel Components. Wprowadzamy wartość odległości. Ja wybiorę coś w okolicy 0,4. Dobrze. Zaznaczamy obiekt. Spacja i przejdźmy może na tył i proponuję odciąć część tych poligonów. Tak więc zamknięty nawias kwadratowy. Wprowadzamy pętlę tutaj, Y. Zaznaczamy te komponenty i usuwamy, skrót T i przesuwamy końcówkę do tego miejsca. To powinno wystarczyć. Skorzystam z Face. Dobrze. I tak powinno być ok. Przejdźmy do rzutu z boku i przenieśmy śrubę tutaj. Dobrze, skorzystajmy teraz ze skalowania i pomniejszamy obiekt mniej więcej w taki sposób. Dobrze, sprawdźmy, jak to wygląda. Przesunięcie. Tak, na tym etapie po prostu musimy dopasować ten obiekt do otworu, wprowadzić odpowiednią nazwę, następnie go skopiować i umieścić w pozostałych otworach. Tak więc możemy to wykonać ręcznie, czyli kopiowanie poszczególnych śrub i umieszczanie ich w otworach, lub też możemy umieścić centrum obiektu w tej okolicy, a następnie wykonać kopiowanie jeszcze czterokrotne z odpowiednim interwałem w odniesieniu do wartości zmiany kąta dla osi X. Ja jednak chyba poradzę sobie z ręcznym dopasowaniem poszczególnych otworów. Ok, tyle chyba wystarczy. Dobrze, zaznaczę felgę i wygładzę. Dobrze, wskażę obiekt jeszcze raz i troszeczkę go pomniejszę. I to będzie ok. Dobrze, minus. I teraz wystarczy umieścić śrubę w odpowiednim miejscu. Dobrze, i pamiętajmy o tym, aby tą śrubę również pomniejszyć i dopasować potem do mniejszych otworów, lub ewentualnie możemy wykonać inną śrubę o troszeczkę innym kształcie. To już zależy. Dobrze, ważne, że te dwa detale są już na miejscu i teraz generalnie wszystko powinno już pójść z górki. Dobrze, spojrzę jeszcze na tył, zaznaczę te punkty i przesunę w taki sposób. Tyle wystarczy.
I w ten sposób możemy przejść do kolejnego rozdziału. Tak więc zapraszam. Aha, ewentualnie jeszcze zapomniałem wspomnieć o tym, iż jeśli chcemy, to możemy wprowadzić odpowiednie pętle wyostrzające również w tej okolicy, jeśli przewidujemy przykładowo jakieś zbliżenia na koła. Ja jednak na razie nie będę ich wprowadzał, nie przewiduję tego typu renderu. Tak więc staram się po prostu utrzymywać obiekt w jak najprostszej formie.